Szkoda, że piłki nie wzięłam.
Dzień dobry.
Cześć, cześć.
Witamy Was serdecznie w piątek. U nas jest, nie wiem, która godzina. Pół do pierwszej? Po 12 chyba jest, jakoś tak. Ja dopiero wróciłam z zakupów.
No, za 15 pierwsza.
Byliśmy w miasteczku u nas tutaj w Lewiatanie. Zrobiłam zakupy. Dziewczyny są w domu. Pogoda jest obrzydliwa. Pada, leje, wieje. Po prostu jest jak jesień, a nie jak wiosna, lato. Pojechałam do Lewiatana zrobić zakupy. Takie wiecie, na weekend. Na weekend i może jeszcze w poniedziałek, wtorek zahaczę, zobaczę. Ale w sklepach po prostu jest masakra z cenami. Powiem Wam, że stanęłam jak w słup osłupiona i ja już nie wiedziałam, co mam kupić. Powiem Wam szczerze, ceny coraz droższe. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co to będzie dalej, słuchajcie. Ja już mam parę jakichś tam swoich wizji na tą dalszą przyszłość, <laughs> jak taka drożyzna będzie, bo to jest jakaś masakra. Ale to będę Wam opowiadać później o tych swoich wizjach, moich wizjach. No i co, zrobiliśmy trochę zakupów i Laura już zjada arbuza.
Ja zajadam arbuza.
I co, nie wiem, pokażę Wam może, co kupiłam na szybko, z siaty będę pokazywać. Byłam w trzech sklepach, bo i byłam w Groszku, w Lewiatanie i w Topazie.
To później.
To już mam tak wszystko pomieszane, że wiecie, już Wam pokażę.
I z groszku.
Mówiłam, w Groszku to już Wam tak pokażę wszystko. Łobuzy są głodne, już czekają, bo przecież nie jadły śniadania, chrupki zjadły, ale to za mało, one muszą puszkę zjeść. Ale dzisiaj chyba im wątróbkę ugotuję, bo mam wątróbkę zamrożoną, to chyba ugotuję im wątróbkę. Dobra, nie rozgaduję się. Pokażę Wam te zakupy i biorę się za sprzątanie, pochowam zakupy. O, jak się tuli do Laury.
O.
To sarasek?
Tak, to szarasek.
O!
Posprzątam, bo mam taki bałagan, że po prostu głowa mała. Posprzątam sobie już na weekend, pogotuję i będę miała święty spokój. I co będziemy robić dalej, to nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że się rozpogodzi, bo bym chciała iść na te chociaż na to podwórko nie pójdę, bo jest po prostu wszędzie jest woda. Leje, po prostu jest urwanie chmury od samego rana. Dobra, bierzemy się za rozpakowywanie zakupów. Mamy arbuza, kupiłam, nawet nie wiem, wiem, że prawie 15 zł za ten kawałek zapłaciłam, bo jakoś tak się akurat spojrzałam na tą kasę.
Zobaczcie, jakie ładne truskawki. I znowu tego paznokcia nie zmyłam. Co mi Laura pomalowała. Duże, bardzo ładne truskawki. Taki pan swoje truskawki sprzedaje u nas tutaj. Się zawsze ogłasza na internecie, że będą truskawki i dzisiaj stał. Ilość ma ograniczoną, ale wzięłam na spróbunek kilo. Czy ma dobre w tym roku? Bardzo dobre. Najwyżej się jeszcze podjedzie jutro może, zobaczymy. Wzięłam włoszczyznę. Ciekawostka. W Lewiatanie też 8 zł, w Topazie 8 zł taka włoszczyzna, tak zwana ta stara. A w Groszku 5 zł, więc ja nie wiem w ogóle.
Mamo, to był białasek.
Dobrze, dwie wzięłam kapustki, po 3,50 były w tym, w Topazie i w Lewiatanie, bo to Topaz i Lewiatan u nas to jest praktycznie jedno i to samo, słuchajcie. Te same produkty praktycznie są, 3,50 była. Tu wzięłam kawałek jakiejś wędliny z piersi, tutaj mam z indyka. Parę jabłek wzięłam i cytrynkę dla Laury, bo przecież jabłka dla Laury, bo ona bardzo lubi. Wzięłam dwa koperki, bo to do kapustki. Ogórki na mizerię. Tu kierowniczka sobie oczywiście wzięła orężadę. Galaretkę taką. Wiecie, wzięła sobie na śniadanie.
Na śniadanie sobie zjem.
Kabanosy. Kardamon mielony. Co my tu mamy? O matko, nie mogę wyciągnąć. Poczekajcie. Dobra, wyciągnęłam. Duszki takie. Chipsy. To na weekend będzie. Makaron do rosołu, bo nie wiedziałam, czy mam. Chyba mam gdzieś jeszcze jeden. Tu jeszcze wzięłam taką pieczeń rzymską, pierś z kurczaka. Tutaj druga kapustka. Wzięłam 5 kajzerek. Mamy salami dla Laury, taki bumerang, bo on jest taki w miarę delikatny. Wzięłam dwa takie paszteciki. Łopatkę wzięłam. O, tu jest drugi pasztecik. Tutaj wzięłam jeszcze baleronu. 4 takie zupki wzięłam. Już na zapas, żeby było, ale z dwóch będę robiła sałatkę. Sałatkę taką, wiecie, z zupkami chińskimi. Wzięłam włoszczyznę taką mrożoną. Ten szpinak.
I zupę jarzynową, jakąś zupę właśnie ugotuję z taką jarzynową chyba, bo już nie mam koncepcji. Bułkę taką, nie wiem jak ona się nazywa, wrocławska. Pączki.
Ja wiem sobie kabanos.
O, tu mi Ania Kurpianka. Zapraszam Was na kanał do Ani Kurpianki. Kurpianka na pustyni. Można się oderwać od naszych vlogów, słuchajcie, znaczy naszych vlogów, naszego życia takiego nudnego w Polsce. Tam jest bardzo, bardzo fajnie u niej na kanale, fajne ma vlogi. Różne pokazuje, opowiada o kulturze przede wszystkim w Katarze, jaka jest kultura. Więc zapraszam Was na kanał do Ani poczekaj Laura, do Kurpianki na pustyni. Ania prowadzi ten kanał i właśnie mi wczoraj napisała, że dawno u mnie nie było pączków, więc Ania, mam pączki, kukurydzę do sałatki, groszek do sałatki, dwa takie mleka, bo już nie mam gdzie stawiać. Tu jeszcze wzięłam taki chleb zwykły, bo to Laura jego do tostów bardzo lubi. Kiełbasę śląską, nie, toruńską, te paróweczki i drugie mleko. I to takie są zakupy. Chyba wszystko. No i tak jak Wam wspominałam o kanale Ani z kanału Kurpianka na pustyni. Ja Wam podlinkuję, dam Wam linka w opisie, ale myślę, że dam też tytuł do tego kanału. Boże, linka dam w tytule. W tytule dam linka. Wtedy sobie klikniecie i od razu wejdziecie, bo parę osób do mnie przybyło. Może nie znacie tego kanału u Ani. Dzisiaj oglądałam właśnie Ani vloga. Ania przygarnęła, słuchajcie, kota, a w Katarze u nich jest po prostu strasznie dużo kotów bezpańskich, ludzie wyrzucają. I Ania przygarnęła dzisiaj pięknego kota, takiego betonowego, bez ogona, nad którym się znęcały dzieci. Więc jeżeli macie ochotę obejrzeć tego vloga, dowiedzieć się więcej o krajach arabskich, o kulturze, o tym kocie, o tym, jakie Ania charytatywnie rzeczy robi, bo Ania też chodzi i dokarmia zwierzęta, koty, charytatywnie sama po prostu z siebie dokarmia bezpańskie zwierzęta, bo tam jest po prostu zatrzęsienie bezpańskich kotów, oczywiście też psów. I Ania chodzi i je po prostu dokarmia na tyle, na ile może. To wpadnijcie do niej na kanał, wspomóżcie oczywiście jej kanał.
Wyświetleniami, subskrypcjami. Będzie naprawdę jej bardzo miło. Dużo, dużo rzeczy możecie się dowiedzieć od niej z kanału właśnie o kulturze arabskiej, o Katarze, o mistrzostwach. Bardzo dużo tam ma fajnych informacji. I rozprasza mnie Laura, która cały czas biega. I Was serdecznie zapraszam na kanał do Ani z kanału Kurpianka na pustyni. A teraz co? Kapustkę ugotowałam, słuchajcie. Robię gulasz z tej łopatki, co kupiłam? Łopatki. Zaraz robię sałatkę i będę miała z głowy praktycznie cały weekend, tylko gotuję, słuchajcie, kartofli, mizerię zrobię, kotlety to zrobię Laurze na jutro albo na niedzielę z piersi, to tak, albo na sobotę i na niedzielę zrobię jej z piersi te kotleciki i mizerię. Słuchajcie, pierwszy raz w życiu zrobiłam młodą kapustę, taką wiecie, bez mięsa, bez niczego i zaprawiłam ją, słuchajcie, śmietaną. Śmietaną, bo tak, najlepsza kapusta młoda według mnie to jest zaprawiona, jak się robi na przykład kapustę młodą, dużo koperku, ona musi być dosyć taka słona i na przykład robimy kotlety mielone. Ja pamiętam, tak jak moja babcia robiła kotlety mielone, ostatnio tak robiłam i była przepyszna. I dodajemy, na przykład usmażymy te kotlety mielone i to, co nam zostanie z tych mielonych, taka ta panierka na tej patelni, tą kapustę zasmażymy trochę na tej patelni i to wszystko wrzucimy do tego garka. Taka zasmażka wychodzi i to jest chyba najlepsze. Można dodać oczywiście marchewki. Ja dzisiaj nie dodałam marchewki, bo zapomniałam, bo po prostu w takim ekspresowym tempie robiłam to, że zapomniałam dodać marchewki, ale moim zdaniem trzeba trochę w kuchni eksperymentować. I moja kapusta dzisiaj młoda jest tylko tak. Sama kapusta młoda, trochę soli, trochę pieprzu, dwa pętki praktycznie koperku, bo troszeczkę sobie dosłownie tyle zostawiłam sobie do sałatki tego koperku. Resztę wszystko wrzuciłam 2,5 pęczka, Boże, półtora pęczka do kapusty. To wszystko, wiecie, pogotowałam. Oczywiście koperek dałam na sam koniec. Dorzuciłam śmietany, troszeczkę mąki dałam, ale troszeczkę. To wszystko, wiecie, wymieszałam i tak zaprawiłam. I taki jest fajny smak tej kapusty z tą śmietaną, że jestem pod wrażeniem. Ciekawa jestem, czy wy tak kiedyś robiliście. Ja to zrobiłam pierwszy raz. Eksperyment, ale bardzo dobry. Zrobię gulasz teraz i zaraz bierzemy się za tą sałatkę. I tak naprawdę będę miała weekend z głowy.
Ciekawa jestem, jaka będzie pogoda, bo jutro jest festyn. Festyn u nas tutaj w mieście, w miasteczku, na wsi, w miasteczku. Taki na Dzień Dziecka i chciałabym pojechać z dziewczynami, wiecie, Amelka to już taka, no nie bardzo, ale dla Laury fajne są atrakcje i chciałabym z nią pojechać, ale żeby nie padało, bo jak będzie padać, to absolutnie nigdzie nie jadę, jak będzie tak zimno, jak jest dzisiaj, bo dzisiaj to jest, nie wiem, 15 stopni, wieje, pada i dzisiaj jest okropna pogoda. I jak będzie jutro tak jak dzisiaj, to ja z nią nie pojadę, bo ona mi się znowu rozchoruje, a cały tydzień siedziała w domu, a nie chciałabym, żeby przyszły tydzień siedziała też w domu. Jak będzie ładnie, w miarę słonecznie, to się przyjadę. I co ja mówiłam w ogóle? Laura.
Coś, coś.
Taka chora, ona już dzisiaj jest zdrowa, ale wczoraj w nocy to tak mi kasłała, że mówię, Boże, jeszcze kaszel do tego wszystkiego. Ale kaszel jej przeszedł. No i tak, i mam tak naprawdę, zrobiłam sobie dzisiaj, ja to lubię, w piątek lubię sobie posprzątać, ugotować, już kiedyś mówiłam i mam weekend z głowy. To dzisiaj właśnie sobie pogotowałam, posprzątałam, jeszcze sałatkę zrobię, a jutro to tylko, wiecie, świeże jakieś kartofelki czy coś i będę miała z głowy. A w niedzielę zobaczymy może jakiegoś grilla dla odmiany. Na pewno mi tej kapusty zostanie, bo sporo tej kapustki ugotowałam. Zobaczymy, wszystko zobaczymy, to, jak to będzie. Zaczęłam się zastanawiać też nad moim kanałem, bo zaczęłam się zastanawiać nad tym, czy nagrywać vlogi codziennie po trochu, bo czasami, wiecie, czasami jak się rozkręcę, to jest vlog 20 pół godziny, czasami jest 10 minut. I zaczęłam się zastanawiać, czy nagrywać takie vlogi codziennie, ile nagram, tyle nagram, czy co 2 dni, z 2 dni na przykład taki łączony z 2 dni, czy z 3 dni, czy na przykład raz na 2 dni z całego dnia. Ciekawa jestem waszej opinii. Jeżeli odpowiecie mi tutaj pod tym vlogiem, to będę szczęśliwa, a jeżeli nie, to znowu dam takiego posta z takim zapytaniem i będę wiedziała, co, jak byście woleli. No bo wiecie, teraz jest ciepło, wszyscy siedzimy na ogródkach. Ciepło, dzisiaj nie, ale ogólnie jest ciepło, wszyscy siedzimy na ogródkach, coś robimy. Czy macie czas oglądać takie vlogi? Nie wiem, więc no jestem ciekawa waszego zdania. Codziennie, krótko, ile mogę, bo na przykład ja mówię codziennie, ale czasami nie dam rady codziennie nagrać vloga. To wiecie, czasami 2-3 dni nie nagrywam, bo po prostu nie mam kiedy. Ale ile mogę, tyle nagrywam codziennie. Czy zmobilizować się i nagrywać co 2 dni, co 3 dni, łączone jeden vlog z 3 dni, z 2 dni. Nie wiem, dajcie znać, dobra? No, to co, robię tą sałatkę i mam już praktycznie weekend, mam wolne.
Dobra, bierzemy się za sałatkę, słuchajcie. Więc tu mam dwie zupki, takie rosołki z tymi przyprawami. Zalewam troszeczkę wodą, ale tak troszeczkę zalewam. Tak, ładowarkę mi przynieś.
A gdzie jest?
A na górze jest, tam przy łóżku. <laughs> Troszeczkę tutaj zalewam wodą, żeby ona tak, wiecie, naszła. Kukurydza, groszek. Niekoniecznie, nie wiem czy dodam, zobaczę. Majonez, koperek, ogórki kiszone. Dodam trochę oliwek. No i mam 10 jajek ugotowanych. Zrobię tej sałatki sporo, żeby tak na dwa przynajmniej dni starczyła, bo może do niedzieli na grilla, żeby już nam starczyła. Zobaczymy. Dobra, sałatka zrobiona. Wszystko skrojone i teraz do lodówki, żeby się zgryzło. Kapustka tak się prezentuje. Ze śmietaną bardzo dobra wyszła, bo oczywiście próbowałam. Do tego bułeczka i obiad jest. Zobaczcie, jakie chmury. Wyszłam wam pokazać. Bruno pije wodę. Patrzcie. O, kolega mój się odzywa. Patrzcie, jakie. Powiem wam, że na żywo ta chmura wygląda zjawiskowo, naprawdę. Super widok. I chyba się z wami pożegnam już tym widokiem tych chmur. Dziękuję wam za dzisiaj i do zobaczenia do następnego vloga. Trzymajcie się, pozdrawiam.